Podjęcie wspólnej drogi w małżeństwie, w rodzinie oznacza przejście przez różne etapy, które wymagają od nas postawy wielkodusznego daru. Szanowni Państwo, zacytowałem jeden z fragmentów adhortacji apostolskiej papieża Franciszka Amoris Laetitia, w którym wystąpiło wyrażenie dar z siebie. Występuje w kilku innych fragmentach. Wielkoduszny dar z siebie, szczery dar z siebie. Te słowa papieża mogą nam przypominać także słowa Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele w świecie współczesnym II Soboru Watykańskiego, w której możemy przeczytać, że człowiek nie może odnaleźć siebie w inny sposób, jak tylko poprzez szczery dar z siebie. A więc papież Franciszek przypomniał nam pewną, nazwijmy to tak, antropologię daru, której głównym przekonaniem jest taka teza, że człowiek jest zdolny do daru z samego siebie i człowiek odnajduje się, odnajduje swój sens w wielkodusznym darze z siebie. Na tej postawie budowane są nasze relacje małżeńskie, rodzinne, inne relacje wspólnotowe. Z tej postawy, fundamentalnej postawy daru z siebie wynikają też inne postawy szczegółowe, konkretne, o których w wielu innych miejscach pisze papież Franciszek. No więc postawa wzajemności, płodności, otwarcia na nowe życie, postawa szukania dobra drugiego człowieka, czy wreszcie tak często podkreślana przez papieża postawa czułości. Chodzi o to, abyśmy poznali moc czułości, czytamy. I do takich postaw trzeba się samemu nawracać, trzeba się przekonywać, ale także powinniśmy promować tę antropologię daru w naszym nauczaniu, w katechezie, szczególnie w katechezie przedmałżeńskiej. Ale nie tylko to. Możemy także przeczytać w wielu miejscach u papieża Franciszka, że niezmiernie ważne jest także świadectwo takich postaw, ponieważ świadectwo pokazuje piękno tej postawy. A papież w kilku miejscach także i w wielu innych przemówieniach wyraża takie przekonanie, że te trzy wartości, prawda, dobro i piękno, łączą się ze sobą, przeplatają, są niejako przekładalne na siebie. W roku 2014, zwracając się do młodzieży szkolnej szkół włoskich, papież powiedział, że te trzy wymiary, prawda, dobro i piękno, łączą się ze sobą. A więc jeśli coś jest prawdziwe, to jest również dobre i piękne. Jeśli jest dobre, to jest prawdziwe i piękne. Jeśli jest piękne, to jest prawdziwe i dobre.
I to prawda również, że ta antropologia daru, o której czytamy w adhortacji, napotyka dzisiaj na trudności, ponieważ kultura współczesna, współczesne style życia naznaczone są pewnym znamieniem indywidualizmu, o którym też papież pisze, że to jest indywidualizm egoistyczny, nieokiełznany, wybujały. To prawda, że jest pewne napięcie pomiędzy antropologią daru a współczesnym indywidualizmem. Ale warto też dostrzec, że papież ukazuje relacje pomiędzy tymi dwoma biegunami nie jako relację jednostronną, ale obustronną. To znaczy z jednej strony ten współczesny indywidualizm na pewno utrudnia promowanie tej antropologii daru, utrudnia realizację postaw, które wynikają z tej antropologii, ale jest również takie przekonanie, że autentyczna realizacja postaw, które wynikają z takiej antropologii, może także stanowić przeciwwagę dla współczesnego indywidualizmu. Jest taki piękny fragment, w którym papież mówi o bezinteresownej postawie matki i dodaje, że taka właśnie postawa stanowi najsilniejsze antidotum na szerzenie się egoistycznego indywidualizmu. A zatem powinniśmy docenić tę antropologię daru, którą przypomniał nam papież Franciszek, ale także docenić jej potencjał. Bo jak pisze Franciszek, w głębokich pokładach, zakamarkach serc młodych ludzi znajdują się takie źródła, które czynią zdolnymi ich do postaw wielkoduszności, otwarcia, miłości, a nawet heroizmu. A zatem musimy także znaleźć takie słowa, takie motywacje, takie świadectwa, żeby dotrzeć do tych głębokich zakamarków ludzkich serc.